Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejne spotkanie z liczbami trzycyfrowymi. Dzisiaj będziemy dodawać liczby trzycyfrowe. Spójrzcie na planszę. Zanim zaczniemy dodawać liczby trzycyfrowe, dodajmy najpierw do siebie liczby jednocyfrowe. Jako przykład niech posłuży dodawanie typu pięć dodać dwa równa się oczywiście siedem. Popatrzcie poniżej, tym razem dodawanie liczb dwucyfrowych pięćdziesiąt dodać dwadzieścia to siedemdziesiąt, a pięćset dodać dwieście to oczywiście siedemset. Czy coś zauważacie? Mam nadzieję, że tak. Przyjrzyjcie się dalej, gdyż, no właśnie, gdyż przy dodawaniu liczb jednocyfrowych nie ma co omawiać. Proste i łatwe obliczenie, które można nawet wykonać na palcach. Wiadomo, że pięć dodać dwa to siedem. Przy pięćdziesięciu dodać dwadzieścia możemy również tego typu dodawanie wykonać w ten sposób, że dodajemy do siebie jedności, jedności do jedności, a dziesiątki do dziesiątek. Skoro mamy zero jedności, no to wiadomo, że i w wyniku dodawania będzie zero. A dziesiątek mamy pięć i w drugim składniku dwie dziesiątki. A więc dodając do siebie pięć i dwie dziesiątki, wychodzi nam siedem dziesiątek, a więc liczba siedemdziesiąt. A teraz pięćset dodać dwieście. Według tej samej zasady. zero jedności dodać zero jedności to oczywiście zero jedności. zero dziesiątek dodać zero dziesiątek to oczywiście zero dziesiątek. No i pięć setek dodać dwie setki to oczywiście siedem setek. W wyniku tego dodawania pięćset dodać dwieście równa się oczywiście siedemset. Tym razem będziemy dodawać do pełnych setek pełne dziesiątki. To też nie jest trudne. Zauważcie, pięćset dodać dwadzieścia to pięćset dwadzieścia. trzysta dodać pięćdziesiąt to trzysta pięćdziesiąt, a siedemset dodać sześćdziesiąt to siedemset sześćdziesiąt. dwieście dodać siedemdziesiąt to dwieście siedemdziesiąt. Przyjrzyjmy się teraz, gdybyśmy chcieli dodawać Jedności do jedności, dziesiątki do dziesiątek, no a setki, setki w tym przypadku się nie zmienią, gdyż dodajemy pełne dziesiątki do, do setek. Zero jedności dodać zero jedności to oczywiście zero jedności. Zero dziesiątek dodać dwie dziesiątki to oczywiście dwie dziesiątki. No i pięć setek. pięćset dodać dwadzieścia to pięćset dwadzieścia. trzysta dodać pięćdziesiąt. Do zera dodaję zero jedności i zapisuję to na końcu. Do zera dziesiątek dodaję pięć dziesiątek i zapisuję to w miejscu przed jednościami. I trzy setki. W wyniku dodawania trzysta dodać pięćdziesiąt wychodzi nam trzysta pięćdziesiąt. Tym razem siedemset dodać sześćdziesiąt. Zaczynamy od rzędu jedności. Gdy do zera jedności dodam zero jedności, wychodzi mi oczywiście zero jedności, co zapisuję na końcu. Do zera dziesiątek dodaję sześć dziesiątek, wychodzi mi sześć dziesiątek, zapisuję to w, przed jednościami. No i siedem setek. siedemset dodać sześćdziesiąt to siedemset sześćdziesiąt. dwieście dodać siedemdziesiąt. zero jedności dodać zero jedności to oczywiście zero jedności. zero dziesiątek dodać siedem dziesiątek to oczywiście siedem dziesiątek. No i dwie setki, czyli dwieście dodać siedemdziesiąt to dwieście siedemdziesiąt. Tym razem do liczb trzycyfrowych będziemy dodawać liczbę jednocyfrową. Nasze przykłady to sto trzydzieści dwa dodać sześć, czterysta siedemdziesiąt jeden dodać pięć, sześćset czterdzieści trzy dodać cztery oraz osiemset piętnaście dodać trzy. E, oczywiście tego typu dodawanie wykonujemy no, właściwie w obrębie tylko rzędu jedności. Gdy do stu trzydziestu dwóch dodamy sześć, wychodzi nam sto trzydzieści osiem. Gdy do czterystu siedemdziesięciu jeden dodamy pięć, wychodzi czterysta siedemdziesiąt sześć. Gdy do sześciuset czterdziestu trzech dodamy cztery, wynik wyniesie sześćset czterdzieści siedem. Gdy do ośmiuset piętnastu dodamy trzy, wynik wynosi osiemset osiemnaście. Tym razem do liczb trzycyfrowych będziemy dodawać albo pełne setki, albo pełne dziesiątki. Nasze przykłady to dwieście osiemdziesiąt dwa dodać trzysta, sto czterdzieści sześć dodać czterysta, sto trzydzieści dwa dodać czterdzieści i dwieście sześćdziesiąt pięć dodać dwadzieścia. No dobrze, zacznijmy od dodawania pełnych setek do liczb trzycyfrowych.
Zauważcie, że z-, y, zrobiłam takie łuki, które pokazują, że do rzędu jedności dodajemy zero, y, co daje nam dwa i zapisujemy to na samym końcu w rzędzie jedności. Przechodzimy do rzędu dziesiątek, do ośmiu dziesiątek dodajemy zero, jest to osiem dziesiątek, co zapisujemy w miejscu, gdzie stoją dziesiątki. No i dokonujemy dodawania setek. Do dwóch setek dodajemy trzy setki. Oczywiście wychodzi nam pięć setek i w wyniku tego dodawania dwieście osiemdziesiąt dwa dodać trzysta wychodzi pięćset osiemdziesiąt dwa. E, tym razem do stu czterdziestu sześciu mamy dodać czterysta. No i ta sama zasada. Do sześciu jedności dodaję zero jedności, to oczywiście sześć, co stawiam na samym końcu, zapisuję na samym końcu, gdyż rząd jedności zapisujemy na końcu liczby. E, gdy do czterech dziesiątek dodam zero dziesiątek, to oczywiście są to cztery dziesiątki. I gdy do jednej setki dodaję cztery setki, to jest to pięć setek, a więc sto czterdzieści sześć dodać czterysta równa się pięćset czterdzieści sześć. Do stu trzydziestu dwóch tym razem mam dodać czterdzieści, a więc zasada podobna. Do jedności dodaję jedność, a więc do dwóch dodaję zero, wychodzi mi dwa, co zapisuję na końcu. Do trzech dziesiątek tym razem dodaję cztery dziesiątki, wychodzę, wychodzi mi siedem dziesiątek, co zapisuję, y, w rzędzie dziesiątek, czyli przed jednościami. No i oczywiście jedna setka jest niezmienna, do tej setki nic nie dodajemy, a więc pozostaje nam jedna setka i wynik sto siedemdziesiąt dwa. E, dodawanie dwieście sześćdziesiąt pięć, e, dodać dwadzieścia, mm, równa się. No i cóż, do pięciu dodaję zero, gdyż jest to rząd jedności, zapisuję wynik na końcu, następnie do sześciu dziesiątek dodaję dwie dziesiątki, zapisuję wynik, e, przed jednościami jako osiem dziesiątek i dwie setki, e, nie zmieniają nam się, gdyż do setek nic nie dodajemy, a więc w wyniku dodawania dwieście sześćdziesiąt pięć dodać dwadzieścia wychodzi nam dwieście osiemdziesiąt pięć. No i moi drodzy, to co właściwie, y, jest najtrudniejsze w tym momencie, a więc dodawanie liczb trzycyfrowych do trzycyfrowych. Wydaje się najtrudniejsze, ale wcale trudne nie jest. Dlaczego? Dlatego, że będziemy dodawać w podobnym stylu jak poprzednio, a więc będziemy dodawać do siebie, no właśnie, jedności do jedności, dziesiątki do dziesiątek, a setki do setek. A więc zaczynamy.
trzysta czterdzieści sześć dodać sześćset dwadzieścia trzy. Zacznijmy od rzędu jedności. Do sześciu jedności dodaję trzy jedności. Wychodzi mi dziewięć, co zapisuję na samym końcu. Następnie przechodzę do rzędu dziesiątek. Do czterech dziesiątek dodaję dwie dziesiątki, wychodzi mi sześć dziesiątek, co zapisuję przed jednościami. Następnie dodaję setki do setek. Do trzech setek dodaję sześć setek, co oczywiście daje mi dziewięć setek, co zapisuję na samym początku, gdyż w ten sposób zapisujemy liczby trzycyfrowe, że pierwsze są setki, następnie dziesiątki, a na końcu jedności. A więc, moi drodzy, trzysta czterdzieści sześć dodać sześćset dwadzieścia trzy to oczywiście dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć. Kolejny przykład. dwieście trzydzieści pięć dodać pięćset trzydzieści dwa. Ta sama zasada. Do jedności, do pięciu jedności dodaję dwie jedności. W wyniku tego dodawania wychodzą mi, wychodzi mi siedem jedności, co zapisuję na końcu w rzędzie jedności. Następnie przechodzę do dodawania do siebie dziesiątek, trzy dziesiątki, dodać trzy dziesiątki, to oczywiście sześć dziesiątek, co zapisuję przed jednościami i dodaję setki, do dwóch setek dodaję pięć setek, wychodzi mi siedem setek, a więc w wyniku dodawania dwieście trzydzieści pięć dodać pięćset trzydzieści dwa, wynik wynosi siedemset sześćdziesiąt siedem. I ta sama zasada przy obliczeniu sto dwadzieścia cztery dodać czterysta jedenaście. Zaczynam od rzędu jedności. To pięć jedności, zapisuję to na końcu. Przechodzę do rzędu dziesiątek. Do dwóch dziesiątek dodaję jedną dziesiątkę. E, oczywiście wychodzi, e, wychodzą mi trzy dziesiątki, co zapisuję przed jednościami. No i do jednej setki dodaję cztery setki, e, co daje mi pięć setek, które zapisuję na początku. A więc sto dwadzieścia cztery dodać czterysta jedenaście to pięćset trzydzieści pięć. I przykład ostatni. czterysta trzynaście dodać trzysta czterdzieści cztery. No i zasada dokładnie taka sama. Do trzech jedności dodaję cztery jedności, wychodzi mi siedem jedności, co zapisuję na końcu. Do jednej dziesiątki następnie dodaję cztery dziesiątki, wychodzi mi pięć dziesiątek, co zapisuję przed jednościami. No i przechodzę do rzędu setek, do czterech setek dodaję trzy setki, jest to siedem setek, które zapisuję na początku liczby trzycyfrowej. I w wyniku dodawania czterystu trzynastu do trzystu czterdziestu czterech wynik wynosi siedemset pięćdziesiąt siedem. Trudne?
Myślę, że nie. Myślę, że łatwe. Myślę, że tego typu dodawanie bardzo szybko ogarniecie i przyswoicie, że przykłady tego typu nie będą sprawiały Wam kłopotów. Jeżeli jednak sprawiają kłopot, to sugeruję, żebyście się cofnęli do nagrania, do przykładów wcześniejszych i powolutku, pomalutku próbowali zrozumieć, w jaki sposób dodajemy do siebie liczby trzycyfrowe, a wcześniej liczby dwucyfrowe do trzycyfrowych i jednocyfrowe do trzycyfrowych. Żegnam się z Wami. Mam nadzieję, że odcinek podobał się. Jeżeli tak, to zostawcie ślad w postaci podniesionego kciuka do góry. Życzę Wam miłego dnia, radosnego nastroju. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się. Pa!